No to witam i oto jak widzicie jestem, to pokażę wam coś fajnego z takim czymś i bez takiego czegoś, haha, dobra, a więc przejdziemy się kawałek i omówimy parę spraw, a potem pobiję paru Januszy. Pierwsza sprawa to nowy kanał, będą tu wlatywać różne gry. Druga sprawa, nie wiem dlaczego, ale dziwne są tu niektóre auta, jakby powiedział to Cejrowski. Proszę państwa, to jest, proszę państwa, auto, to auto jest niezwykłe, bo ma cztery koła, proszę państwa, to auto jest różowe i właśnie je wyprzedziłem. Trzecia sprawa, zaraz przejdziemy na pulpit, gdzie pokażę wam nazwy tych gier w notatniku, ale zaraz będziemy wjeżdżać do tunelu i wam coś opowiem. Ogólnie grafika tu jest niezwykła, ale wiecie co, coś wam powiem. Kiedyś się lekko najarałem z ziomeczkiem i się lekko przestraszyłem, wchodzę do kibla, tu ziomek fajkę od kranu próbuje odpalić, bo jak twierdził, żywioły mu się popierdoliły, ale dobra, zaraz będę wyjeżdżał z tunelu, więc przejdźmy do konkretów. Mówiłem, że trzeba pobić Janusza, więc trzeba gdzieś tu zaparkować, tu jest miejsce, haha, idą dwa Janusze, trzeba wysiąść i jeps lewy sierpowy, a ty Janusz gdzie uciekasz, no i chuj potknął się o moją nogę, hech, dobra, przejdźmy do pulpitu. Kurwa, ale wiecie co, coś mi w barku przez nich strzyknęło. No to jak widzicie jestem na pulpicie, ale zanim przejdziemy do notatki pokażę coś ciekawego, hech, dobra, a więc patrzcie, po prawej czacha, a po lewej maska Anonymousa. Dobra, skoro wam to już pokazałem, zapraszam do mojej notatki. Siemano, no i tak w ogóle zapomniałem się przedstawić, z tej strony As i dziś pokażę wam parę wciągających gier zarówno, jak i na dobry komputer, jak i słaby, a tak, że te gry będą pojawiać się u mnie na kanale. Pierwsza to Wiedźmin 3 Dziki Gon, druga to Mafia 3, trzecia to APB Reloaded, czwarta to Dark Orbit, gra zajebista, choć nie jeden pewnie komputer przez okno wyjebał jak go na palce zabijali, hech. Piąta gra to WolfTeam, to coś jak CSGO, tylko że jak biegniemy sobie ludzikiem, to możemy się zamienić w wilkołaka i napierdalać na czterech łapach lub biegać po ścianach. Tą grę każdy kompu ciągnie. No i szósta, ostatnia Conqueror's Blade, gra o średniowieczu, żeby w nią zagrać trzeba mieć dobry komputer i minimum 8 giga RAMu. Och kurwa, ale moja głowa mnie boli, kurwa gdzie ja jestem, co jest do chuja Wacława III. Okradli mnie, ja pierdolę, trzeba przytrzeźwieć, idę popływać. No i proszę państwa, to jest Wiedźmin 3 Dziki Gon, nie pijcie za dużo, bo się obudzicie chuj wie gdzie z łowcami czarownic. No i na chuj mi lalali halujesz pajacu, idę stąd tam prosto, albo chuj niech będzie, trzeba wskoczyć do wody, pewnie zimna, ale chuj nie będę tu z tymi zakuwiałymi czarownicami stał.
Dobra, mogę gwizdać już mi lepiej, lećmy z drugą grą. No to teraz znajdujemy się w WolfTeam, na początek pokażę wam mój ekwipunek. A potem krótkie urywki z gry, w ekwipunku mam zajebiste bronie, noże, granaty, postacie, wilki i inne, więc oglądajcie. Dobra, to teraz będę grać w grę.
In red team.
No to jestem już w grze, to teraz pobiegniemy za tym Januszem, zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale tu trzeba uważać, bo nigdy nie wiadomo, gdzie się czai Janusz. Janusz, Janusz, gdzie jesteś? Janusz, porwaliśmy twoją teściową, okup wynosi 100 tysięcy dolarów. A jak nie zapłacisz, to ją sklonujemy. Ale wszedł hedzik prosto w Janusza, hehe, pewnie nie wie, co się odjanuszowało teraz, o kurwa, drugi Janusz, ale ten teraz mi walnął hedzika.
Red team is now winning.
Blue team reversed the game score. On rivalry mode. On rivalry mode. Red team reversed the game score. Baby Wolf.
A ten Janusz to pewnie się załamał, hech, tego to dopiero porobiłem.
Blue team reversed the game score.
A tak się biega po ścianach, teraz bez przedłużania następna gra. Witajcie, jak możecie teraz zauważyć, znajdujemy się w grze APB Reloaded, widzimy tutaj piękną grafikę oraz krajobraz. Dobra, bez przedłużania pójdziemy do mojego samochodu, tylko sobie zapalę. Dobra, wsiadam, ten samochód, drodzy państwo, jest niezwykły, bo ma 4 koła, więc włączyłem kierunkowskaz i w drogę oprowadzę was kawałek po mapie. Noż kurde, znów jakiś tępy Janusz mi wyjechał, ale dobra, wziąłem fajną zabawkę na taką okazję, więc go zatrzymam i Dobra, dojechaliśmy do celu podróży, więc z tej gry na razie tylko tyle, ale już niebawem więcej. Teraz przeniosę się do Conqueror's Blade. No to jesteśmy, no kurde, coś mi tu się zbugowało, ale dam radę, bo kto jak nie ja. Dobra, to pójdę przez kukurydzę przejąć punkt C ze swoim wojskiem i się ponapierdalać z wrogami.
Hurry up! Quickly!
We captured a point.
Form up! Get to it!
The enemy captured the point.
Units, assemble! Get to it! Order!
The enemy has captured point A.
Noż co za Janusz z mieczem samuraja od tyłu mnie podszedł. Dobra, nie będę tyle gadać, miłego oglądania.
Our team has captured point C.
Keep formation! After me! All right.
Get going!
Advance!
Form up!
Get to it!
We captured a point. Your unit is retreating.
Follow me!
It is an honor to serve!
Get going!
After me! Attack at will! Attack!
Your unit is retreating.
Hurry up! Get going! Yes, Commander! Follow me! Attack! Attack! Give them death! After me! Commander! Get going! Hurry up! Get into position! Get moving! Form up! Units, assemble! Get moving!
Our team has captured point B.
Form up! Get moving!
Follow me! Guard the commander! Form up! Get moving! Move swiftly! Quickly! Units, assemble! Get into position!
Our team has captured point A. Our victory is imminent.
Z gier na dziś to tyle, nie zapomnij zostawić lajka i subskrypcji, a już jutro pojawi się odcinek z Dark Orbit. A jeżeli chcielibyście odcinek z tutorialem, jak zrobić czaszkę czy Anonymousa w CMD, zostawcie 100 lajków i 100 subskrypcji. Na razie.